Cześć, witam Was serdecznie w kolejnym filmiku i dziś, tak jak zapowiadałam wczoraj, zapraszam Was na drugą część pomysłów na prezenty świąteczne. Tym razem zajmiemy się prezentami dla dziewczyny, kobiety, żony, narzeczonej, mamy, babci i kogo tam jeszcze sobie wymyślicie. Wczorajszy odcinek z prezentami dla faceta znajdziecie tu albo tu, ale chyba tu. No a dzisiaj już nie przedłużam, ale proszę o subskrypcję i kciuka w górę. Zaczynamy prezenty dla niej. I słuchajcie, pierwsza rzecz, która wpadła mi do głowy, to oczywiście kosmetyki. Zestaw kosmetyków, kosmetyki pojedyncze, fajny krem. To już zależy, co kobieta, którą chcecie obdarować, używa. Naprawdę fajną opcją jest właśnie zakup kosmetyków, z jakichś zestawów kosmetycznych, na przykład jednej marki, bo one zawierają wtedy najczęściej jakiś płyn micelarny, krem do twarzy na dzień, na noc, albo jakieś mleczko. I to jest taki fajny sposób na przetestowanie całej linii kosmetycznej, a nie, wiecie, używanie każdego produktu z innej parafii, więc to jest naprawdę spoko opcja. Jeśli natomiast wiemy, że dana kobieta ma jakiś swój ulubiony krem, ulubione serum, jakiś ulubiony produkt do twarzy czy ciała i po prostu może jest on drogi, to fajnie jest też zainwestować w taką rzecz i sprawić jej radość. Mam wrażenie, że tutaj naprawdę kosmetyki i rynek <laughs> kosmetyczny jest tak nieograniczonym zasobem i tak nieograniczonym polem do popisu, jeśli chodzi o prezenty, że naprawdę każdy znajdzie coś, żeby obdarować tą drugą połówkę. Kolejna sprawa to perfumy. Jeśli jesteśmy dalej w branży kosmetycznej, perfumy są również fajną sprawą, ale tutaj trzeba oczywiście uważać, no bo możemy nie trafić z zapachem. Dlatego przy wyborze perfum warto podpatrzeć troszeczkę w łazience albo w kosmetyczce osoby, której chcemy kupić te perfumy, jakie perfumy lubi, jakie zapachy preferuje, czy są to bardziej słodkie nuty zapachowe, czy cięższe. No i po prostu zdecydować się i wybrać jakiś fajny zapach, albo po prostu prosto z mostu podpytać, jakie zapachy w danym momencie są na topie u tej osoby. Bo myślę, że perfumy to też jest taki wydatek, który fajnie jest dostać perfumy, niekoniecznie sobie samemu kupować. Kolejną rzeczą taką z branży beauty jest Szczoteczka do twarzy soniczna. To jest naprawdę bardzo fajny prezent dla osoby, dla kobiety, która naprawdę dba o swoją twarz, lubi pielęgnację. Szczoteczki soniczne starczają na lata, szczególnie te Foreo. Są bardzo fajnym gadżetem. Można sobie wybrać kolor, jaki chcemy, więc uważam, że to jest naprawdę super opcja. Kolejną fajną opcją, nawiązując do sonicznej szczoteczki do twarzy, jest szczoteczka soniczna do zębów. To też jest dość spory wydatek, więc fajnie na przykład złożyć w kilka osób. Jest to mega inwestycja, mega fajny gadżet, więc myślę, że to też jest super pomysł na prezent. Ja na przykład bardzo jestem uzależniona od bluz i od butów, więc nie ukrywam, że jeśli dostałabym fajną bluzę fajnej marki, również bym się mega cieszyła. Lub jeśli, nie wiem, do mojej kolekcji butów trafiłaby kolejna para. Choć jeśli mam być szczera, buty tak ostatnio to tak już przystopowałam. Nie wiem jak wy, ale ja mam taką manię, że po prostu jak zobaczę, jak mi się spodobają, to muszę je mieć. A tak nie mam, więc Mikołaju spokojnie butów nie muszę mieć. Ale bluzy, słuchajcie, tak samo jak w przypadku tego poprzedniego filmiku, w którym mówiłam Wam o nerkach, też mi się marzy taka fajna nerka, więc to też super wygląda. Jakaś fajna czapka, jakiś fajny zestaw, w ogóle czapka z szalikiem, kobiety takie rzeczy bardzo lubią. Jakieś coś właśnie twarzowego, co będzie pasować na przykład do kurtki. Takie gadżety i akcesoria są naprawdę też mile widziane. Fajną opcją jest też portfel. Jeśli wiemy, że danej osobie się ten portfel może psuje, może myśli o wymianie portfela na nowy, no to myślę, że taka opcja jest naprawdę na prezent jest bardzo fajnym rozwiązaniem. Można właśnie wstąpić do Withena, do Ochnika i kupić po prostu fajny portfel, porządny portfel, który starczy na lata. Fajną opcją na prezent jest też torebka. Jak wiemy, przecież kobiety <laughs> noszą codziennie torebkę. No i na pewno każda mama, narzeczona dziewczyna ma jakąś torebkę na oku, droższą, tańszą. Warto się w tym temacie rozeznać i może sprawić właśnie taki prezent świąteczny. Kolejny pomysł na prezent to jest biżuteria. Biżuteria jest zawsze fajnym rozwiązaniem i tutaj już właśnie zależy od upodobań, czy kobieta lubi nosić kolczyki, czy bardziej preferuje bransoletki, czy może jakiś naszyjnik. Tutaj jest również prawie nieograniczone pole manewru, można kupić też pierścionek, więc tutaj co już Wam w duszy gra i co wiecie, że dana osoba lubi nosić. I kolejną opcją są na przykład świece zapachowe, jakieś akcesoria do domu, gadżety do domu. Jeśli kobieta lubi takie rzeczy, to też jest fajna opcja, jakaś fajna właśnie świeca zapachowa, która będzie umilać wieczory te zimowe. Jest naprawdę super rozwiązaniem, bo to jest i praktyczne, i ładnie wygląda, i pięknie pachnie, i kobiety takie rzeczy po prostu lubią. Fajną opcją jest na przykład też zestaw kubków. W Home and You na przykład są przepiękne kubki, które możecie kupić i pojedynczo, są kubki w zestawach z na przykład taką tareczką do czekolady, z taką nakładką na kubek, że możecie sobie posypać tą czekoladę i wychodzi wzór, z trzepaczką do mleka, no po prostu jest przepiękny i te zestawy też nie są drogie, bo możecie zamknąć się w 40 zł. Kolejną opcją fajną na prezent są kapcie. Byłam w temacie butów, są kapcie i tutaj chciałabym Wam pokazać te kapcie. To są kapcie Vanuba. To jest marka, która jest z Małopolski, tam z okolic Zakopanego i po prostu powiem Wam szczerze, że ja jestem zakochana w tych kapciach. Ja mam tutaj taki właśnie model. One tutaj są odkryte, mają palce, ale słuchajcie, przyszły pierwsze zimowe dni i ja sobie je wyciągnęłam, bo one przez całe lato były w pudełku i to no, one są cudowne, one tak grzeją, super się wchodzi w nich po domu, są milutkie, są po prostu cudowne. Dodatkowo mają gumową podeszwę, więc po pierwsze nie zabijecie się na panelach, płytkach i innych podłogach, a po drugie możecie bez problemu wyjść w nich z domu i po prostu traktować je jak buty, bo mają zwykłą podeszwę. Więc to jest mega pomysł na prezent. Ja Wam je serdecznie polecam, bo przekonałam się do nich i naprawdę chodzę w nich codziennie, chodzę w nich cały czas. Jeśli ich nie mam na stopach, jest mi zimno. I to są super kapcie i one są dość drogie, bo one kosztują ponad stówę, więc to jest super pomysł na prezent, bo wiecie, na kapcie też często szkoda nam wydawać, ale to jest mega, mega, mega inwestycja. Co ja tam jeszcze dla Was mam? Książki. Książki to też jest taki bardzo uniwersalny prezent, ale zawsze trafiony, bo Jeśli tylko znamy upodobania literackie, zainteresowania danej osoby, możemy kupić po prostu książkę w danym temacie. Czy jest to książka dietetyczna, czy jest to książka może jakaś bardziej tematyczna z jakiejś dziedziny, nie wiem, prawa, ekonomii, marketingu, czy dana osoba lubi czytać kryminały, czy są to romanse, czy jakieś inne jeszcze tematy. Tutaj zawsze jest jakiś wybór. Fajnym wyborem są też gry planszowe. Jeśli wiecie, że kobieta lubi grać, lubi właśnie takie rzeczy, no to myślę, że to jest super opcja. I teraz mi przyszło do głowy super opcją, takim dodatkiem, prezentem, bo to jest bardzo tanie i może być świetnym dodatkiem, są puzzle. Ja na przykład uwielbiam układać puzzle i na pewno ucieszyłabym się, jeśli do prezentu byłby taki fajny dodatek puzli. Więc to jest super teraz akurat przez święta, możecie spotkać się z rodziną, możecie w te wolne dni po prostu usiąść, wychillować i układać puzzle. Kolejnym fajnym prezentem jest zegarek. Tak jak wspominałam w filmie z prezentami dla facetów, również kobiety, również dla kobiet bardzo fajnym pomysłem na prezent jest właśnie zegarek. Zegarki są mega, są ponadczasowe, są bardzo fajnym elementem biżuteryjnym również, który podkreśla stylizację. Teraz do łask wróciły te zegarki z Casio, te stare modele, tutaj może Wam wyświetlę, jak znajdę zdjęcie. Są przepiękne i sama tutaj widzę na swojej <laughs> dłoni taki zegarek, ponieważ no naprawdę jest cudowny. Jeszcze możecie przecież kupić zegarki, jeśli wiecie, że dana osoba jest właśnie może jakąś, chodzi na fitness, to również ta opaska Mi Band, która liczy Wam kroki, liczy Wam kalorie, też jest fajnym rozwiązaniem, bo tutaj możemy się właśnie kontrolować, możemy sprawdzać swoje wyniki i to jest fajna opcja na właśnie prezent. Słuchajcie, to chyba wszystko, co zaproponuję Wam w tym odcinku prezentów dla niej. Mam nadzieję, że troszeczkę Wam dałam inspiracji i zachęciłam Was do też robienia takich fajnych zestawów prezentowych, żeby to nie była jedna rzecz. Słuchajcie, lepiej kupić kilka rzeczy taniej, jeśli nie wiecie, co kupić, niż po prostu jakąś jedną drogą nietrafioną. Dajcie mi znać, jakie Wy macie pomysły na prezenty. Czekam na Wasze komentarze na dole. Czekam też na subskrypcję. Dziękuję Wam serdecznie za oglądanie. No i widzimy się w kolejnym filmiku. Pa, pa!